Witamy serdecznie, Wojak Boxing Night w pięknej hali w Gdyni. Naprawdę urocze miejsce, wspaniały architektoniczny obiekt. No my tutaj oczekujemy wielu sensacji, wielu ciekawych pojedynków. Ja osobiście bardzo ciekawy jestem tego debiutu Macieja Miszkina. Rozmawiałem z nim, bardzo miły chłopak. Ma nadzieję, że pójdzie w ślady Szturma, Kliczki, Ibragimowa, Drozda, wielu znakomitych kickbokserów, którzy potem przekwalifikowali się na boks i odnosili sukcesy. No dzisiaj spotka się z weteranem takich zawodowych ringów, Mirosławem Kwoczką. Nie jest to jakiś wybitny bokser Kwoczka z Słowak, ale rutyniarz. No zobaczymy, jak się spisze z Miszkinem. Chłopak z Sokółki, absolwent A W F-u, twardy bokser. Pierwszy raz na gali w Polsacie Sport. Bardzo jesteśmy ciekawi. Rozmawiałem dosyć długo i z nim, i z trenerem. Trener przypuszcza, że naprawdę chłopak spisze się bardzo dobrze, że będzie być może rewelacją zawodowych ringów. No zobaczymy, to jest, są wszystko e, przypuszczenia.
Powitajmy przed Państwem Maciej, Maciej Myszkin, Polska.
Już w ringu Maciej Miszkin
Do narożnika czerwonego zapraszam zawodnika ze Słowacji.
ma za sobą karierę w kickboksie, startował w Mistrzostwach Europy, jest zawodowym mistrzem Europy w kickboksie z ubiegłego roku.
Powitajmy przed Państwem Mirosław Kwoczka.
W finale przegrał tam z Białorusinem Smysewem. Był również mistrzem Polski w K jeden. W K jeden jest niepokonany. Osiem walk, osiem zwycięstw i zwycięstwa na zawodowych ringach i w Czechach, i w Litwie, w Moskwie. Trzy lata trenuje już z nowym trenerem. Będzie o nim okazja jeszcze powiedzieć. Na razie widzimy już jego rywala, Mirosław Kwoczka, Słowak, dwadzieścia dziewięć lat. No nie jest to, powiedzmy sobie szczerze, artysta boksu, to jest, jak to się u nas mówi, taki bokserski kelner. Anglicy nam mają na to inne określenie, journeyman, czyli taki podróżnik. Jeździ po całym świecie, boksował w Austrii, boksował w Szwajcarii, Holandii, w Belgii, Hiszpanii, na Węgrzech, no i oczywiście w Polsce.
Powitajmy przed Państwem Mirosław, Mirosław Kwoczka, Słowacja.
To jego piąty występ w Polsce. Do tej pory ani razu nie wygrał.
Walka zakontraktowana jest na cztery rundy walki w ringu sędziuje sędzia ringowy Grzegorz Molenda.
Przegrał dwukrotnie z Romanem Szkarupą, przegrał z Maciejem Mankowskim.
Panie sędzio, proszę bardzo.
No i w ostatniej walce W grudniu przegrał w Białymstoku z Pawłem Głażewskim, przegrał przez T K O w trzeciej rundzie. Jak się spisze dzisiaj w starciu z tym debiutantem Maciejem Miszkiniem? Trener Miszkinia Andrzej, Andrzej Mołczanow, Białorusin, zapowiadał, że pierwsza runda będzie taka rozpoznawcza, nic nie wiemy o rywale, nie, nie widzieliśmy go. Miszkin ma sprawdzić go w pierwszej rundzie, a potem zobaczymy, co będzie w białych spodenkach z czerwonymi lampasami. Reprezentant Polski, dwudziestosześcioletni Maciej Miszkiń i jego rywal w niebieskich spodenkach z czarnymi lampasami Mirosław Kwoczka ze Słowacji. Kwoczka ma negatywny bilans, dziewięć zwycięstw, dwadzieścia dziewięć przegranych, jeden remis. Z ostatnich dziesięciu występów tylko jedna wygrana, dziewięć porażek. No, na debiut zawodowy to jest idealny rywal. Rozpoznanie Miszkin zaczyna od lewego prostego. Kwoczka, widzieliśmy, zachęcał go do ataków. No chyba nie trzeba zachęcać Miszkina do ataków.
Dobrze zaczął Miszkin od lewego i prawy mocny, także chyba troszkę zniechęca tymi atakami Kwoczkę. Dobrze umięśniony Miszkin, dobrze zbudowany. Dwa lewe proste, czeka na, o właśnie, bezpośredni prawy. Troszeczkę moim zdaniem za wolno to robi, to powinien przyspieszyć, jak jest ten doskok z lewym prostym, to szybszy powinien być ten prawy, bo
Tak, jednostajnie to jest na razie. No, jest być może stremowany, to jego debiut i debiut bokserski, i debiut w naszej telewizji.
debiut, tak.
Mówił mi, że na pewno będzie go oglądać mama, rodzina, znajomi. To też jest dodatkowy stres.
Lewym prostym w tułów próbuje obniżyć gardę Kroczka, żeby Kroczek troszkę opuścił ręce, bo ma bardzo, bardzo szczelną gardę.
Słowak Kwoczka, rutyniarz wielki, no ale przyspieszyły Miszkin.
Tak, te dwa prawe zrobiły wrażenie.
Break! Stop! Stop! One step back. After break. Box!
I znowu ładny prawy. No szkoda, że po tym prawym Miszkin nie kończy akcji lewym w tułów albo lewym sierpowym, bo to byłoby bardzo takie szkolne zamknięcie akcji. Prawy celny i lewy sierpowy.
Przypominamy, to jest waga półciężka, czterorundowy pojedynek. Z prawej strony Maciej Miszkin, Polak debiutujący, chłopak z Sokółki, absolwent A W F u. W jego narożniku też jest bardzo ciekawa postać, trener Andrzej Mołczanow, dziewięciokrotny mistrz świata w Muay Thai i kickboksie. On od trzech lat trenuje właśnie Miszkina. A to jest Słowak Kwoczka. Już po pierwszej rundzie widać ślady walki, otarcia. Dostał kilka mocnych ciosów.
Te dwa prawe chyba zrobiły wrażenie.
I druga runda, kategoria półciężka, zawodowy debiut bokserski wicemistrza Europy w kickboksie Macieja Miszkina w białych spodenkach kontra Słowak Kwoczka. No, zaczyna atakować tułów Miszkin.
Wreszcie kończy akcję, tak jak się spodziewaliśmy, że narożnik mu podpowie.
Tak.
Po prawym powinien kończyć akcję albo lewym w tułów, albo lewym sierpowym. No lewy w tułów już widzieliśmy. Kwoczka po zwodzie próbował trafić lewym sierpowym. No i świetna odpowiedź teraz Miszkina, ten prawy sierpowy nad lewą ręką.
Ciekawa postać Miszkin, absolwent A W F-u. Walczy, tak jak wspominaliśmy, M M A, kickbox, także boksy. Ma własną firmę, prowadzi działalność gospodarczą, z tego się utrzymuje. To jest naprawa i serwis urządzeń elektronicznych.
I boks jest dla niego fajnym hobby, no ale poświęca się temu, trenuje bardzo solidnie. Zaczynał od kickboksu pięć lat temu, trenował z byłym mistrzem świata Bogdanem Sawickim. No a od trzech lat, tak jak już wspominałem, trenuje z dziewięciokrotnym mistrzem świata w kickboksie i Muay Thai, Białorusinem Andrzejem Mołczanowem, który przeprowadził się do Polski, jest także doradcą Polskiego Związku Kickboksu. Bardzo też ciekawa postać.
I ładna akcja. Lewy zwód i prawy nad lewą ręką. No szkoda, że znowu zapomniał o tym lewym kończącym akcję. Albo w tułów, albo lewy sierpowy. No chyba jest spokojniejszy. Miszkiń myśli, że to zwycięstwo powinno być tuż, tuż, te trzy prawe. Świetna koordynacja.
No, ładnie wyprzedza lewym prostym.
Tak, skontrował teraz bardzo ładnie. I już Kwoczka klinczuje.
No, już chyba ma problemy kondycyjne małe, dostał <laughs> trochę ciosów, także w tułów. Widać, że fizycznie nie jest e, tak przygotowany jak e, Polak. Miszkiń świetnie zbudowany. A Kwoczka widać, że troszeczkę otłuszczony.
Przyspiesza. Miszkiń, tak, atak. O! Już gongiem.
Równocześnie z gongiem o, wypadł za liny na nasze komentatorskie stanowiska.
I stanowisko, tak.
Four, five, six, seven.
No już chyba będzie koniec. Nie chce walczyć, pokazuje głową, że koniec, a więc druga runda K O wygrywa w debiucie Maciej Miszkiń.
Out, tak.
Jak mówił, gratulacje od trenera. Potem zastanowi się, to taki eksperyment. Nie wiedzą, co będzie, widzimy biednego Kwoczkę. O, to były ciosy równo z gongiem, a może nawet sekundę po gongu, ale już nie mógł powstrzymać tego uderzenia Miszkiń. Debiut udany. Polak nawet specjalnie niezmęczony. No chyba rozbił się tutaj padając na matę, przeleciał poza liny Kwoczka.
Wielkie brawa, proszę Państwa, Mirosław Kwoczka wstał. Jest z nami. Tak jest.
Piąty jego występ w Polsce, piąta przegrana.
Jak zapowiadałem emocje, proszę Państwa, także Są emocje, to jest boks zawodowy.
przed czasem. A my będziemy obserwować karierę Miszkina.
Za chwileczkę ogłoszę werdykt.
Jego menadż- promotor Mariusz Jurkiewicz na pewno będzie myślał o tym, żeby jeszcze go zaprezentować także na zawodowych ringach bokserskich.
Pan sędzia przygotował teraz. To już karta. A ja przy okazji, jeśli można, dam do panów artystów, że po czterdziestu sekundach, jak jest przerwa, to ściszamy muzykę, bo potem niestety nie słychać gongu, niczego.
A na razie trudno oceniać po jednej walce. Na pewno ma problemy z dynamiką i szybkością.
Także po czterdziestu sekundach, jak przerwa jest, prosimy o ściszanie muzyki i dalej wchodzimy do gry.
Szybkością szczególnie, to było bardzo widoczne zresztą to.
A, ale to jeszcze będziemy może o tym mówić. Na razie przerwa na reklamę.
Proszę Państwa, w tym pojedynku, w pojedynku w kategorii półciężkiej zakontraktowanie na cztery rundy yy, pomiędzy Mirosławem